Wolałabym oceniać kogoś, kto stoi naprawdę i otwiera całą swoją duszę i talent, bo chce zostać kimś, a nie jestem kimś, ale se pośpiewam.
Czy jest niedosyt po tym, że program, w którym pani brała udział, zeszłoroczny program, który mogliśmy oglądać na antenie telewizji TVP, zakończył się właściwie tak nagle, przez pandemię i nie powrócił?
Przez pandemię. Nie powrócił. Ale może i dobrze. Dlatego, że ja nie byłam przekonana co do potrzeby odświeżania tego formatu, ponieważ kiedyś dużo, dużo, dużo wcześniej mieliśmy okazję podziwiać gwiazdy, jak oni śpiewają. I to właściwie był ten sam format, tylko zmieniony. Kiedyś to może było ciekawe. Natomiast dzisiaj jest tak dużo programów talent show, w którym młodzi ludzie, którzy potrafią i chcą śpiewać profesjonalnie, startują o karierę, o to coś, co się będzie z nimi stało potem. I to jest na całym świecie. Ja uwielbiam oglądać na przykład Voice of America. Genialni jurorzy. Od lat ten sam juror, Blake Shelton, Kelly Clarkson, teraz Nick Jonas i John Legend. Kultura wypowiedzi, elokwencja, inteligencja, poczucie humoru, to jak oni komentują, to mi sprawia ogromną frajdę. To jest jakiś taki punkt odniesienia, do którego odnoszę potem wszystkie inne programy. I niestety no, nikt się nie równa <laughs> z tym, co się dzieje.
A jak wypada polska edycja?
Ja nie wiem, ja nie oglądam. <laughs> Kiedyś oglądałam, ale teraz nie. I co chciałam powiedzieć, więc dla mnie emocje w takim programie, w którym ludzie śpiewają, są wtedy, kiedy walczą o coś, o swoją przyszłość. Natomiast jeśli w takim programie walczą o oceny jurorów ludzie, którzy, nie wiem, okej, mają takie hobby, że sobie czasem pośpiewają, albo są aktorami, więc i tak śpiewają gdzieś tam w spektaklach. I my mamy to oceniać. To jest troszeczkę... Ja nie czułam się zbyt komfortowo, oceniając, nie wiem, no kogoś, kto jest świetnym aktorem. No i ale wziął propozycję. Wolałabym oceniać kogoś, kto stoi naprawdę i otwiera całą swoją duszę i talent, bo chce zostać kimś. A nie, jestem kimś, ale se pośpiewam. No nie, myślę, że jest tak dużo tego typu programów na świecie w ogóle i tak dużo osób, które chcą śpiewać, które wrzucają do sieci swoje nagrania. Jest tego tak dużo, tak jakby to był <laughs> to jest najpiękniejszy może zawód dla mnie. Kiedyś był, kiedy śpiewałam. <laughs> To wydaje mi się, że to jest coś nie tak, że wszyscy nagle chcą śpiewać, a my musimy tego słuchać i oceniać. No, troszeczkę wydaje mi się, jest tego za dużo.
Gdyby pojawiła się na przykład teraz propozycja pracy w telewizji polskiej, w jakimś programie, to przyjęłaby ją pani, patrząc na to, co się dzieje, jakie są opinie na temat telewizji?
Myślę, że nie muszę się martwić o to, czy dostanę jakąkolwiek <laughs> propozycję. Myślę, że nie dostanę.
Dlaczego?
Bo nie jestem zaliczana do osób chyba, którym można by było zaproponować pracę w TVP. Poza tym nie wiem jaką. Te wszystkie programy są już obsadzone. Wiem, w jakim programie chciałabym wziąć udział i nie wiem, czy kiedykolwiek jakakolwiek telewizja go zrobi, ale polecam wam, jeśli nie widzieliście. Znowu, jest to format koreański, ponoć, ale z powodzeniem właśnie w różnych krajach był już realizowany. Ja oglądałam amerykański The Masked Singers, czyli zamaskowani wokaliści. I to jest show, jakiego nie było, jaki byłby, myślę, wielkim hitem, dlatego że jest to propozycja familijna. Mimo iż uczestnicy, wokaliści są zamaskowani i to cały czas do końca, są w bajecznych kostiumach, mają przetwarzane głosy, są oczywiście jurorzy, jest piękna oprawa, tancerze, kostiumy, wow, szał. To jest to propozycja familijna i absolutnie znakomita rozrywka. Więc gdyby ktoś chciał mnie zamaskować i wsadzić do jakiegoś kostiumu, żebym śpiewała, to tak. To jest jedyna chyba rzecz, którą bym przyjęła w tej chwili.